Po ostatnim weekendzie ligowym już niektórzy postawili kreskę na tym sezonie, ogłosili, że Legia jest mistrzem. Czy ja już mogę gratulować, czy jeszcze się wstrzymać?
Nie, jeżeli chodzi o media, to tak, już dosyć dawno kreowano nas na mistrzów Polski i wszyscy mówili, że Legia nigdy tego tytułu nie zabierze. My podchodzimy do tego z dystansem, bo wiemy, jaka jest piłka i wiemy, że nie możemy już nikogo, jeszcze nie możemy nikogo lekceważyć, my musimy zagrać swoje i po prostu udokumentować to w najbliższym spotkaniu. Nie ma lepszej rzeczy, żeby to po prostu wziąć w swoje ręce i udowodnić, że Legia zasługuje na to mistrza, jak po prostu wygrać.
Ale jesteście przygotowani na to, że mistrzem zostaniecie nawet przed meczem z Ruchem, bo w przypadku potknięcia Lecha tak naprawdę ten mecz niedzielny będzie już w zasadzie fetą od początku.
No powiem tak, że rok temu w poprzednim sezonie przeżyliśmy to na własnej skórze, kiedy każdy z nas siedział w domu i w zasadzie dowiedział się to przed telewizorem, że jest się mistrzem Polski. Powiem szczerze, życzę Lechowi, żeby swoje spotkanie wygrał. Ja życzę sobie, żebyśmy my swoje wygrali i po prostu po wygranym spotkaniu dowiedzieć się, że po skończonym gwizdku, że wygrałeś mecz i jesteś mistrzem Polski. Takie coś chyba najbardziej cieszy.
Miroslav Radović już głośno mówi o tym, że Legia jest mistrzem i domaga się w zasadzie tego, żeby Lech utworzył szpaler dla mistrza Polski. A jak to jest z tobą? Czy ty wymagasz od rywala, takiego godnego rywala w wyścigu o mistrzostwo, żeby ten szpaler tworzył, czy do tego podchodzisz spokojniej?
Ja podchodzę do tego spokojnie. Ja nigdy nie tworzyłem szpaleru drużynie przeciwnej. Nie wiem, jakie to jest uczucie, więc Lech nie ma obowiązku robienia tego szpaleru, więc to należy do nich. Ja myślę, że nie oczekuję od nich niczego. Ja chcę się cieszyć na boisku tym, że mogę grać, tym, że mogę wygrywać, tym, że mam nadzieję, że zostaniemy mistrzami Polski i takie sprawy są dla mnie sprawą drugo, trzecią, czwartorzędną. To nie jest rzecz istotna, że ja wyjdę na mecz smutny, bo Lech nie zrobił, czy wyjdę szczęśliwy, bo Lech zrobił. To nie ma dla mnie większego znaczenia.
Po mistrzostwie następny krok to oczywiście eliminacja do Ligi Mistrzów. Czy w tym sezonie twoim zdaniem Legia to jest mocniejszy klub, który jest w stanie wreszcie tę barierę przełamać i awansować?
Co roku mówimy, że Legia jest gotowa na to, żeby awansować do... Znaczy co roku, od poprzedniego roku też mówiliśmy, że Legia jest gotowa i skończyło się tak, że zdobyliśmy 3 punkty 4 punkty w Lidze Europejskiej i co tu dużo mówić, no nie chcę dużo mówić, wolałbym to pokazać na boisko i mam nadzieję, że w końcu Legia najpierw zdobędzie mistrzostwo, a później dostanie się do tej upragnionej Ligi Mistrzów. No, nie ma co gdybać, wszystko zweryfikuje boisko.